Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o serii książek dla dzieci powyżej czwartego roku życia. Seria nazywa się Mądre Bajki i została wydana przez wydawnictwo Greg. Mam nie tylko trzy podstawowe tomy, które wchodzą w skład tego cyklu, ale także jedną bonusową książkę z serii Inspirujące bajki. Co je łączy? Ich autorką jest Agnieszka Antosiewicz. One mają zresztą, jak sami zobaczycie, bardzo podobną formę. Są zbudowane na podobnej zasadzie, mają bardzo podobne, miłe, ciepłe ilustracje i wszystkie poruszają bardzo ważne tematy. Zanim jednak zacznę o nich opowiadać, chciałabym dać znać, że taka recenzja podsumowująca wszystkie te cztery tomy pojawi się także na stronie bajkochłonka kropka p l. Także zapraszam tam w wolnym czasie, zobaczycie też zdjęcia. Jeżeli ktoś woli taką formę bardziej tradycyjną do czytania, to tam będzie można taki wpis tematyczny o tej serii znaleźć. Jeżeli jednak wolicie wysłuchać i zobaczyć, co mam do pokazania, to zostańcie tutaj. No dobra, ja zaczęłam opowiadać o książkach, o serii Mądre Bajki, ale zanim przejdę do nich, to chciałam Wam jeszcze pokazać, zobaczcie, jaką fantastyczną torbę dostałam od wydawnictwa Greg. Płócienna torba, bardzo uniwersalna, na pewno przyda się do noszenia książek. Myślę, że każdy rodzic ma potrzebę czytania i opowiadania dzieciom tych historii, które nie tylko sprawią, że, mm, że dzieci będą się lepiej czuć, że będą się dobrze bawić, albo że będą poznawać różne, różne fabularne historie różnych bohaterów, ale także, że takie historie, że takie bajki coś zostawią w dzieciach. Pomogą im zrozumieć pewne mechanizmy, pomogą się poczuć pewniej w społeczeństwie, pomogą przede wszystkim poznać swoje stany emocjonalne i sobie z nimi radzić. Mądre bajki autorka podzieliła według trzech takich głównych tematów. Jest, jest książka, która jest po prostu zatytułowana Mądre bajki i w tej książce znajdziemy zbiór takich najbardziej kluczowych um, wątków. Wszystkie, wszystkie historie, które tutaj są zawarte, one prędzej czy później przydadzą się, ich omówienie przyda się w życiu każdego dziecka. I oczywiście są tutaj opowieści bardziej wymagające. One są czasami smutne, ale też muszą być smutne, bo na przykład kiedy jest historia o chorobie babci i o tym, że niestety ona później umiera, No to e, taka bajka musi mieć odpowiedni ładunek emocjonalny w sobie. Z drugiej strony są one, te opowiadania, tak, tak dobrze napisane, są ujęte w taki sposób, że nie przytłaczają najmłodszych czytelników, tylko pozwalają mu lepiej zrozumieć omawianą sytuację. Co ciekawe, w tej książce jest też bardzo dużo opowieści pozytywnych, na przykład dotyczących pierwszych zauroczeń, dotyczących przyjaźni. Też takie opowieści, które pomagają uwierzyć w siebie, odnaleźć się w jakiejś konkretnej sytuacji. Jest ich bardzo dużo, jest ich kilkanaście. Są krótkie, są zwięźle napisane, mają ciekawych bohaterów, więc tutaj wszystko, co najważniejsze, się w nich zawiera. I co ciekawe jeszcze, o czym nie wspomniałam, ale te bajki mają różnych bohaterów. Różnych, czyli są nimi oczywiście dzieci. Dzieci w różnym wieku, ale najczęściej jest to wiek przedszkolny. Ale też spotykamy tutaj bohaterów zwierzęcych, jak na przykład tutaj ten wróbelek. Historia o wróbelku, którym ktoś się zaopiekował. To są książki, których rozkładówki, na każdej rozkładówce znajduje się przynajmniej jedna ilustracja i one mają takie kolorowe tła, dzięki czemu nawet dziecko, które słucha obok i patrzy się na tekst, którego jeszcze nie zna, prawda, nie jest go w stanie samodzielnie odczytać, to mimo wszystko takie drobne elementy, które się na przykład tutaj znajdują, czy, czy no jest ich kilka, pozwalają e, skupić na czymś dziecku wzrok, tak? I w ten sposób łatwiej skupić się w słuchaniu książek. Więc mamy tutaj taki ogólny zbiór mądrych bajek, w którym, w którym e, każdy znajdzie coś dla siebie tak naprawdę. No dobrze, ale oprócz tego są jeszcze dwa zbiory, o którym chciała, o których chciałabym opowiedzieć. To zbiór Mądre bajki przyjaźń i Mądre bajki pozytywne myślenie. Ja chyba jestem największą fanką tego zbioru Pozytywne myślenie, bo choć tutaj też jakby dobór tematów jest bardzo szeroki i mają, autorka porusza tam często kwestie, które na początku wydają się takimi kwestiami problematycznymi, to jednak zawsze na końcu pozostaje ta, ta nadzieja, to, to wsparcie, które otoczenie czy bohaterowie inni dają tej głównej postaci. I rzeczywiście te bajki są takie krzepiące. One pomagają uwierzyć w siebie, pomagają lepiej zrozumieć innych. I tutaj Wam chciałabym na przykład y, przeczytać, o czym, y, o jakich tematach, do jakich tematów dok- dokładnie podjęła się autorka, żeby przytoczyć je dzieciom. Na przykład jest tutaj temat o pielęgnowaniu przyjaźni, O dbaniu o czyste środowisko, bo to też jest bardzo istotne, to jest bardzo temat na czasie i jak najbardziej popieram, bo takich książek, opowiadań o dbaniu o przyrodę, ekologię powinno być jak najwięcej. Ale są też właśnie historie o na przykład uważności czy o pozytywnym myśleniu, które także zaczynają coraz częściej pojawiać się na rynku czytelniczym. Jednak, jednak są też historie, które mm, są takie uniwersalne, które zawsze powinny być przytaczane dzieciom i są to na przykład historie o szacunku dla starszych, e, o tym, e, co zrobić, gdy ktoś się zgubi, czy e, o tym, co ma prawdziwą wartość. Tych historii jest naprawdę tutaj bardzo dużo. E, One, każde jest ważne. Myślę, że myślę też, że czytanie tych książek naraz trochę się nie sprawdzi, ponieważ lepiej czytać je z przerwami, dawkować je sobie spokojnie. Też to nie są w zasadzie książki do czytania przed snem. To są raczej takie książki w trakcie dnia, do, do sięgania po nie rano, kiedy jeszcze można spokojnie później o nich porozmawiać, podyskutować, zadać dziecku kilka pytań dotyczących tego, co się właśnie przeczytało. Też to są świetne książki na przykład do pracy z dziećmi w przedszkolu. Oczywiście nie wszystkie tematy e, powinny zostać poruszone w takim przedszkolnym gronie, ale jest tutaj naprawdę bardzo dużo kwestii, które świetnie się sprawdzi na taką okoliczność. I e, później, po pozytywnym myśleniu, jeszcze koniecznie chciałabym opowiedzieć o Mądre bajki Przyjaźń. I tutaj też mamy przeróżnych bohaterów i przeróżne formy przyjaźni, ale też, co, co jest e, interesujące, autorka tutaj skupiła się nie tylko na, na samej przyjaźni, ale także na wszystkim, co tej przyjaźni dotyczy, tak? Czyli to, jak być dobrym przyjacielem. Jest, jest opowiadanie o tym, że czasami nie warto upierać się przy swoim zdaniu, jeżeli na przykład możemy tym kogoś urazić. O tym, że musimy umieć odmawiać innym, jeżeli coś, co, co, do czego na przykład jesteśmy namawiani, nie będzie dla nas dobre. Jest kwestia, jest dużo takich kwestii poruszanych, które są bardzo popularne niestety w szkołach, kiedy ktoś komuś dokucza, kiedy ktoś sobie nieprzyjemnie kogo, z kogoś żartuje, kiedy poznajemy kogoś nowego i na przykład dla niektórych dzieci jest to kłopot, bo nie potrafią się przemóc, są bardzo nieśmiałe. W tej książce właśnie jest bardzo dużo takich kwestii poruszanych, szczególnie kwestii właśnie takich międzyludzkich, takich społecznych. Więc jeżeli ktoś poszukuje takiej książki, to ta będzie strzałem w dziesiątkę. I już na koniec zostawiłam sobie inspirujące bajki. Zbiór, który także bardzo do mnie przemawia i ma ogromnie dużo zalet i atutów.
E, I on jest taki bardziej, bym powiedziała, może porusza mniej e, trudne kwestie, ale także e, daje tak, em, daje narzędzia. O, to jest zbiór, który daje przede wszystkim narzędzia e, do pracy nad sobą, do osiąganiu, e, do osiągania konkretnych celów. I na przykład mamy tutaj e, opowieść o babie Jadze na poddaszu, która em, e, uczy dzieci, jak pokonywać strach. Mamy e, o tym, czym jest pasja i dlaczego jest taka ważna. Mamy też także to, jak przegrywać, jak nauczyć się przegrywać, bo to też jest bardzo istotne. Myślę, że em, bardzo ważne jest poka- pokazywanie dzieciom, em, jak wierzyć w siebie i jak wierzyć w swoje możliwości, ale z drugiej strony musimy też je przygotować na to, że nie zawsze będą najlepsze. Bardzo Wam dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli macie jeszcze mm, jakieś pytania odnośnie książek, to oczywiście możecie do mnie pisać. Ja chętnie opowiem jeszcze o nich coś jeszcze. E, Albo jeżeli jesteście ciekawi, czy jakieś konkretne zagadnienie zostało w nich poruszone, to też dawajcie mi znać, też e, z przyjemnością Wam napiszę o tym. E, Poza tym e, przypominam, że e, recenzja całej tej serii, e, całej tej serii czterech książek jest dostępna już na, mm, na mojej stronie internetowej bajkochłonka kropka p l. E, tam też zobaczycie dokładnie wszystkie zdjęcia, e, przeczytacie jeszcze co nieco, em, o samych fabułach i samym wydaniu tych książek. Mm, A ja, e, pozostaje mi odesłać już Was tylko na stronę wydawnictwa Greg. Mm, Wszystkie linki też znajdziecie, e, pod spodem w opisie tego filmu, e, gdzie będzie, gdzie można je kupić, dostać. Także bardzo dziękuję, miłego dnia i do usłyszenia. Cześć, pa pa!